Ja. Tyle będzie kupował.
No.
Nic więcej. No, poloża odciąć i potasek odetniemy.
Co?
No.
No już
Ale rogi odciąć.
Ale co mu zrobić? A czemu?
Bo będziemy sprzedawać tak, wikingowie kiedyś byli, nie? To oni mieli te, wiesz, nie, do góry, nie?
No.
Atakowali to, też mieli takie te poloża, nie? I to jo.
Siemaneczko ludziska, z tej strony Michał, czyli URSUS TEAM, jest ze mną dzisiaj Tomek, jest ze mną Mariusz, Mariusz!
Odejdź ty, ja, jak ty kurwa, ja.
<laughs> Mariusz jak zwykle, no comments.
Zawsze dobry humor.
Dobry humor. Dziś znajdujemy się u Tomka, u byków. Wywalamy oborniczek, bo się trochę nazbierało. Zobaczcie, tego nie róbcie w domu. <laughs> Dobra, nie będziemy dzieciom gadać. Dziś sobie będziemy wyrzucać, tak, przeganiamy byczki.
Odbieramy, nie?
Został nam ostatni patyk do wyrzucenia. Pójdzie ręką?
Pójdzie.
Lekko, dobra. Mariusz!
Gnej, dobra, gnej, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, otwieraj.
Żebyś tam się nie wystraszył.
Nie wystrasz się!
Gnej, ja też nie wolę.
Gdzie? Już?
Ty nie wolę. Dawaj.
Dobra, cześć, dobra, spokojnie. O, dobra. Ej. Gnej, gnej. Ej, Jaśka.
Śmiało, śmiało. A, ceł się Chłopiec ma.
Dobra, dawaj, dawaj. Posuń. Ej, uniwersalny, nie?
No.
Dobra. Byczki ładnie poszły, przegnane, bezproblemowo. Stawimy. Weźmiesz?
No, dam radę.
Dasz radę, nie?
Nie czekaj, nie jest wodę, nie?
Dziś taki odcineczek czerwcowy, mamy dzisiaj 2 czerwca. A my z obornikiem walczymy, pogoda ładna. Nie ma dużo, nie?
Gdzie? Przyczepka dwie. Znów tam pusta. Dziękuję.
Gdzie? Będzie padać, będzie padać. Dobra. Dobra, działamy, działamy, bo nie mamy czasu.
Mirek przyjechał, nie? Wszystko tam stoi. Ta czarna to jest jego, nie? Gdzie? No Mirek. Kurwa. Rysiu.
Zbisiu? Dobra. Dziś mamy taki zestawiczek do wożenia.
Tam nasz pomocnik.
Tam jest a już idzie do domu. Dziś będziemy się wozić ładowareczką Weidemanna 1260, silnikiem Perkinsa. Ile mamy koni?
30.
30 koni, 4 gorki. I oczywiście standardowy zestawik. Nasza przyczepka, Zetorek Proximka i A, i to będzie, nie? Dobra, działamy.
Żeby to nie leciało, nie?
No.
Mówię, a się nachala już to, na siłę już to.
Nie no, trzeba ubić ładowarą, nie?
No nie, to nie o to chodzi. To nie.
Dobrze będzie, nie?
Mówię, że nie.
Dobra, to lecisz się. No.
To nie wiem, czy dobrze, tak?
No. Dobrze.
No Michał, bo no chuj się zaczepią, że byle co się, wiesz, kurwy to wiesz o co chodzi, nie?
No ja wiem.
Ja. Nie ty się tłumaczył?
Wszystko wiem.
Ty byś się wytłumaczył, ale...
Ale co? Ja się nie wytłumaczę.
A majster już jest koniec. Nie. A szkoda, bo ja i to by poszło wszystko się jebać, ja. No tak, bo tak jest, no, ja. Na chuj robić za bydloków, nie? Ja. Numer, nie?
An eternity. It's in your lips, how you let me know. A security. With my hands tied at my side, I make a slow dive, and then you float up by, singing a lullaby to you, to you. Don't realize, don't realize.
Nie wiem, dla zainteresowanych naprawdę, bo ktoś się interesował takimi ładowareczkami przegubowymi, naprawdę polecam Weidemanna. Sami widzicie, mała, zwinąna, jest chyba 1,20 m szeroka, w obory wchodzi, wysoka też nie jest, dosyć siłę ma. Nie, naprawdę na takie rzeczy to naprawdę fajna zabaweczka, nie? Wygodna, poręczna i przede wszystkim oszczędna maszynka, nie? Jednak te 30 koni na 4 gorka Perkinsa wytrzymała.
Could not I be a satellite? Your gravity seems to pull me closer until we collide. These dreams are guarded, start to fly. Completion happens every time you sing a lullaby.
Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście jakiegoś takiego podobnego vloga jak tutaj, może z codziennych obowiązków, albo coś w tym stylu, czy może coś takiego więcej. Jeśli byście chcieli, można coś nagrać, czasu może będzie się znajdzie jakiś. O, zaczyna kropić nam deszczyk, ale może koło szyb zabudowanych nie mamy, ale za to daszek obijany mamy, więc full wypas, nie?
Stop rocking the beat, come on!